Moi drodzy, słuchajcie odcinka specjalnego, a my już mamy telefoniczne połączenie z Mariuszem Stecem. Witam, Mariuszu.
No witam, cześć wszystkim.
Mariuszu, powiedz, jak spędzasz zimę? Trenujesz ostro swoimi samochodami różnymi? E, czy też, czy też śniegu ci brakuje w, w obecnym tygodniu na przykład?
Yy, jakby powiedzieć, to chyba już po treningach. Troszkęśmy pojeździli tutaj w okolicach Urzędowa, yy, jak były, była, że tak powiem, warunki do tego sprzyjające.
Mhm.
A, a codziennie to, to można powiedzieć pracujemy, pracujemy nad samochodami różnymi i, i tu idzie, że tak powiem, cały czas wszystko do przodu.
Kibice mocno bardzo pytają, słuchacze bardzo mocno pytają i chyba od tego rozpoczniemy rozmowę e, o projekcie, o którym dużo słychać, o projekcie chyba, w który jesteś bardzo mocno zaangażowany. Projekt, który no, pozwala także e, na starty samochodów, pozwala na starty samochodów takich prototypowych w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski. Powiedz, czy ty się szykujesz e, do takich możliwości, czy, czy też mógłbyś, e, mógłbyś coś o tym powiedzieć, jeżeli tak?
Znaczy generalnie wszyscy wiemy, wszyscy żeśmy przeczytali regulamin. Regulamin, tak jak powiedziałeś, i wszyscy wiemy, dopuszcza samochody tak zwane pro. E, otwiera to wiele pomysłów i szans na, na starty zawodników.
Mhm.
No i nie ukrywam, że budujemy właśnie, jesteśmy w trakcie budowy Forda Fiesty, e, którym, którym mam nadzieję, że chociażby na Elmocie się ukażemy.
Ford Fiesta. Dlaczego, powiedz, dlaczego Ford Fiesta, zanim przejdziemy do pytań e, bardziej szczegółowych, zanim przejdziemy do pytań no, dotyczących parametrów e, tego auta.
Generalnie bardzo nam się podoba e, ten samochód, zawsze oglądając różne, że tak powiem, pokazy jazdy Kenny Blocka, zawsze mi się marzył taki samochód. Wiadomo, że to jest samochód Super dwa tysiące czy Super, czy samochód W R C był zawsze poza zasięgiem finansowym, ale pojawił się taki pomysł, że możemy tam włożyć silnik od Lancera i inne rzeczy, więc jest to, że tak powiem, przyziemna rzecz, którą, którą jesteśmy w stanie zrobić.
Mhm. Mhm. A powiedz, dlaczego w wyścigach górskich jesteś znany z tego, że no, na wszelkie sposoby przerabialiście lancery różnych ewolucji. A czy, czy, czy sama, że tak to nazwę, karoseria, buda, nadwozie tego auta, chodzi mi o Mitsubishi Lancera, czy, czy ono już jest no, niemożliwe do, do dalszego rozwoju, do, do tego, żeby ten samochód no, w twoich rękach był, był samochodem mocno konkurencyjnym?
Generalnie chodzi, chyba już jesteśmy, nieładnie powiem, znudzeni tym nadwoziem. Chyba żeśmy już wszystko, co mogli, żeśmy zrobić, przerobić, przebudować. Cel został osiągnięty, a nie ukrywam, że samochód, który z zewnątrz wygląda jak w W R C, jednak robi wrażenie i na trasie, i w garażu, więc zawsze chcieliśmy mieć taki samochód. Udało się ze Skodą i idziemy dalej.
Więc można powiedzieć, że to są takie względy marketingowe, prawda?
Dokładnie tak, na pewno dużo łatwiej, wydaje mi się, będzie znaleźć jakieś pieniążki na jeżdżenie, a nie ukrywajmy tego, że taki samochód, na przykład Skoda, Fiesta czy inne nadwozia są dużo tańsze od samochodu chociażby topowej grupy N, czy to będzie Mitsubishi czy Subaru, więc przede wszystkim też chodzi o finanse.
Mhm. A powiedz, cóż się dzieje z twoją Skodą, tak, tak dobrze znaną z niektórych startów w górskich samochodowych mistrzostwach Polski, gdzie no, prezentowała się bardzo ciekawie. Cóż się z tym samochodem dzieje?
Generalnie samochód stoi u nas. Prawdopodobnie, jeżeli nam się nie uda e, przygotować Fiesty czasowo na Wieliczkę, to pojedziemy Skodą i prawdopodobnie Skoda zostanie sprzedana, jest wystawiona, co prawda, e, że tak powiem, do sprzedaży, jeżeli mam nadzieję, że za szybko się kupiec na nią nie trafi, bo jest takim samochodem awaryjnym, chociażby o, o, o Wieliczkę w Krakowie, więc, więc nie ukrywam, że chcielibyśmy pojechać memoriał, a nie Lancerem, tylko już jakimś takim fajniejszym samochodem.
Mhm. Awaryjnym, oczywiście, jeżeli chodzi o możliwość użycia tego auta, bo chyba awaryjna Skoda jest tak samo jak Mitsubishi Lancer, prawda?
Generalnie tak, tylko jeżeli chodzi o Fiestę, tam będzie wszystko od dziesiątki.
Mhm.
Przechodzimy, że tak powiem, do najlepszej ewolucji, jeżeli chodzi o silnik, o reduktor, o skrzynię, jednak patrząc na to, Zbyszek nie ma żadnych problemów z dziesiątką, jego dziesiątka zawsze dojeżdżała do mety.
Mhm.
Widzę, jak małe, mała ilość rzeczy jest zmieniana po rajdzie, więc jednak jest to samochód dużo mocniejszy, a Fiesta będzie, myślę, że dużo lżejsza od Lancera, więc nie będzie musiał być tak wyżyłowany ten samochód do granic możliwości.
Więc jaką mocą ten samochód um, będzie dysponował według ciebie?
Ciężko z tym powiedzieć. Regulaminowo jest zwężka trzydzieści cztery, więc milimetr jest większa od zwężki grupy N.
Mhm.
Myślę, wydaje, że jak tata dobrze motor złoży, będzie w granicach trzystu czterdziestu koni. Myślę, że jest to realne.
trzysta czterdzieści koni mechanicznych w samochodzie, co też należy podkreślić, lżejszym niż, niż Mitsubishi Lancer i to jest jeden z powodów również tego, że, że ten samochód jest tak budowany i że ta klasa jest stworzona. To może być groźne na odcinkach specjalnych, jeżeli chodzi o podgryzanie samochodów, no, nazwijmy to droższych, prawda?
Wydaje mi się, że tak, ale na pewno to jest, myślę, że cały rok zbierania doświadczeń, jeżeli chodzi o taki samochód prototypowy, bo na pewno dużo łatwiej jest ogarnąć wyścigówkę na wyścigach górskich, bo jednak te trasy są równiejsze i tak dalej, a, a tutaj będzie trzeba, że tak powiem, troszkę popracować dłużej nad tym samochodem, żeby się szybko przemieszczał na rajdowych trasach, więc wydaje mi się, że Że jak dobry, szybki driver rozjeżdżony, który cały czas jeździ, myślę, że jest szansa, że może być szybki.
Mhm. Czyli tak, silnik od Mitsubishi Lancera, przeniesienie napędów także od Mitsubishi Lancera ewolucji dziesiątej, skrzynia biegów, tak jak powiedziałeś, te wszystkie elementy są sprawdzone, dobrze działają, nie powinny być awaryjne. Co z zawieszeniem? Skąd pochodzi zawieszenie tego auta?
Czy zawieszenie w tym samochodzie, tak samo jak i w Fordzie, to jest zawieszenie typu R cztery, czyli zawieszenie na rurkach, na unibolach, bardzo lekkie i bardzo precyzyjne, jeżeli chodzi o prowadzenie samochodu.
Mhm.
Więc to są jakby konstrukcje sprawdzone, więc jakby powiedzieć, tego się nie boimy. Boimy się jakichś tak innych różnych rzeczy, przede wszystkim masy samochodu, żeby ustawić to, dobrać odpowiednie sprężyny, amortyzatory, żeby to naprawdę działało. Ciekawostką jest w samochodzie typu Pro, że możemy założyć sekwencyjną skrzynię biegów i ciekawe jest to, że nigdy nie było tak naprawdę do Mitsubishi, do silnika Mitsubishi skrzyni sekwencyjnej.
Mhm.
No i właśnie wypuścił C A P taką skrzynię sześciobiegową i do dziewiątki, i do dziesiątki, więc jeżeli się wszystko poukłada, może i u nas taka skrzynia się zadomowi.
Czyli już na rajdzie świdnickim jest szansa, że, że takim samochodem pojedziecie, rozumiem, z taką skrzynią właśnie.
No bardzo chcemy, nie ukrywam, że mamy jakieś tutaj yy, silne zaawansowanie jednej z firmy, więc mam nadzieję, że nam pomogą i, i się uda pojechać, bo no nie ukrywam, bardzo bym chciał nie tylko pojechać rajd Elmot, ale chociażby każde inne eliminacje i, że tak powiem, no tęskni mi się za rajdami, więc mam nadzieję, że przy tym posunięciu Polskiego Związku Motorowego jest to realne.
No myślę, że to jest świetny pomysł I, i tak jak powiedzmy jeszcze do, do tygodnia wstecz oceniałem, czy do wczoraj oceniałem ten projekt jako, jako pewną ciekawostkę, pewną szansę na to, żeby, żeby samochody mogły ciekawie wyglądać, ale, ale również żeby rajdy były tańsze, o czym, o czym porozmawiamy za chwilkę. To od wczoraj jestem dużym entuzjastą, myślę, takich aut. Paweł Dytko zaprosił mnie na testy we Wrocławiu. Po raz pierwszy ten samochód, dwieście osiem Proto, tak, tak roboczo nazwany, wyjechał na, na tor jeszcze wyścigowy i muszę powiedzieć, że ten samochód robi ogromne wrażenie, przyspieszenie robią ogromne wrażenie, no dużo większe jak, jak N K, prawda? I myślę, że masz chyba podobne odczucia.
Dokładnie tak. Pierwszy raz z Skodą żeśmy wyjechali na takim enkowym silnikiem ze zwężką i tak dalej. Pamiętam w Łężu to byłem pod wrażeniem, bo masa Skody po prostu, no jakby powiedzieć, dawała taką frajdę i, i jednak był ten samochód jest dużo lżejszy, dużo łatwiejszy w prowadzeniu i ten silnik ma dużo, że tak powiem, mniej tych oporów, żeby rozpędzać ten samochód. Tak jak mówisz, że samochód robi niesamowite wrażenie i, i w środku, i myślę też i na zewnątrz.
No i myślę, że to dla kibiców będzie duża frajda. No, dla zawodników również, bo ten samochód chyba, nie wiem jakie są odczucia kierowcy, ale jeżeli porównałbyś do samochodu grupy N, to, to ten samochód się lepiej prowadzi, prowadzi się, nie wiem, ciekawiej, jest, jest pewnym większym wyzwaniem być może dla kierowcy. Jak, jakbyś to, jakbyś to ubrał w słowa?
Znaczy samochód jest taki neutralny, ciężko jakoś mi to ubrać w słowa, ale mi na przykład Skodą się dużo łatwiej jeździ, mimo to, że w Skodzie tak naprawdę siedzi wszystko od dziewiątki niż taką dziewiątką, więc nie umiem tego za bardzo wytłumaczyć Wam, ale naprawdę dużo, dużo jest łatwiejszy samochód w prowadzeniu, taki neutralny i przewidywalny i chyba to wszystko chyba robi ta masa.
Mhm. A powiedz mi, czy w związku z takim projektem, bo, bo zaczyna być głośno o tym projekcie, o, o tego typu projektach, myślę, że już nie tylko w naszym kraju, czy, czy jest jakieś zainteresowanie chociażby polskich zawodników, którzy pytają: Mariuszu, okej, wiemy, że, że takie auta zaczynasz budować, um, ile by kosztował taki samochód? Dajmy na to, przychodzę do ciebie um, i chcę po prostu taki samochód kupić do tego, żeby startować nim um, chociażby w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski. Ile um, kosztowałaby taka konstrukcja, jak uważasz?
Ciężko jest to w tym momencie yy, policzyć, bo Skoda, że tak powiem, była składana z tych rzeczy, które mieliśmy w garażu, więc, że tak powiem, za bardzośmy się nie wybierali na zakupy, yy, ale tutaj przy Fieście już zaczynają się, że tak powiem, pewne rzeczy musimy kupić.
Mhm.
Na pewno, na pewno przed Elmotem będzie to wszystko wiadomo, ile ten samochód kosztował, ale wydaje mi się, że będzie kosztował na pewno mniej, yy, jeżeli chodzi o, o, o grupę N.
Mhm. Czyli nawet do grupy, do klasy R nie ma co porównywać tych kosztów, ponieważ one są wyższe niż grupa N, prawda?
Dokładnie. Zwyżka samochód, ten, którym jeździł Michał Bębenek, czy teraz jechał Michał Rzeźnik, kosztował ponad sto dwadzieścia tysięcy euro sam samochód.
Mhm.
Czyli my na pewno myślę, że będziemy w połowie tego.
W połowie tej kwoty, no to byłoby, myślę, bardzo ciekawa alternatywa dla wielu zawodników, którzy no, zastanawiają się, prawda, nad, nad przejściem do czterołapa. Um, a, a ten skok czasami jest, jest duży, jeżeli chodzi o jakość jazdy, ale również e, i niestety o finanse, prawda?
Dokładnie. Tutaj, jak wiemy, wszystkie elementy, czy Skody, czy Fiesty są to robione, że tak powiem, na oryginalne z różnych tworzyw y, sztucznych, czy kevlaro podobnym y, i są dużo tańsze. Na przykład dla porównania do dziesiątki zderzak kosztuje około cztery tysiące złotych, a myślę, że cały body kit do Fiesty nie będzie więcej kosztował niż zderzak nowy do dziesiątki, więc to naprawdę są spore różnice.
No i oczywiście te zderzaki i wszystkie, wszystkie inne elementy muszą być homologowane, co myślę stanowi, stanowi również spory problem, nawet na testach, prawda? Na testach przecież jeździ się również na takich odlewach.
Dokładnie tak, więc, więc no, mi się strasznie podoba ten projekt i myślę, na pewno w tym roku nie wyjedzie dużo samochodów e, klasy Pro, bo jednak jest to bardzo dużo pracy i to się nie składa tak samochodu na przykład jak N K, że trzeba tylko klatkę wstawić, już resztę elementów się dokłada, czy amortyzatory, czy hamulce i takie inne rzeczy, jak wszyscy wiemy.
Mhm. Czyli trzeba przetrzeć szlak najpierw, prawda?
Tutaj tu dokładnie trzeba przetrzeć szlak, ale jest to ciekawe, jest to wyzwanie, bo wszystko się robi, że tak powiem, od zera, bez żadnej homologacji, bez niczego, wedle swojego uznania, więc jest tu po prostu jakiś tam zakres różnych możliwości i daje to niesamowitą frajdę i, i nie ukrywam, że się już nie mogę doczekać, kiedy, kiedy będzie Fordzik skończony.
No dobrze, a jeżeli już ten, ten, ten szlak zostanie przetarty, to ile czasu myślisz um, zajęłoby wam później stworzenie takiego auta, kiedy już wiecie, e, którą drogą podążać, gdzie daną śrubkę przykręcić, e, jakich amortyzatorów, sprężyn i tak dalej użyć? Ile czasu powinno trwać um, no, przygotowanie takiego, takiego samochodu?
Myślę, że jeżeli wszystko by było wiadomo, wszystkie rzeczy muszą być gotowe i do zamontowania.
Mhm.
Myślę, że około trzech czterech tygodni samochód jest od nas w stanie gotowy na odcinek specjalny wyjechać.
No i trzeba by się wybrać też na zakupy, prawda? A, a takie części, jeżeli chodzi o Mitsubishi, jeżeli chodzi o, o zawieszenie, jeżeli chodzi o silnik, o przeniesienie napędów, są łatwo dostępne cały czas, ponieważ no Evo dziesięć nie jest konstrukcją, co, co niestety musimy powiedzieć, najnowszą i, i Lancer zatrzymał się na Evo dziesięć.
Dokładnie.
Czy łatwo jest o takie części, o takie nowe części?
Dużo łatwo, bo jak wiemy, jest Ameryka.
Mhm.
Tam są, jeżeli chodzi o Mitsubishi, samochody najtańsze i naprawdę delikatnie uszkodzony samochód, który, z którego potrzebujemy części, czy instalację, czy silnik, czy obudowę skrzyni, dyfer i takie inne rzeczy można naprawdę tanio kupić, więc tu nie musimy kupować nowej dziesiątki w salonie, tak jak było to kiedyś z R S-ami. Tu naprawdę można, nie wiem, w granicach pięćdziesięciu tysięcy naprawdę ładny egzemplarz przywieźć z Ameryki, rozebrać go, już mamy wszystko gotowe.
Czyli taki szlak zapewne macie przetarty, ponieważ tych samochodów różnych szykujecie, szykujecie czasami całkiem sporo.
Tak, tak.
Co z mistrzostwami Polski, ale górskimi samochodowymi mistrzostwami Polski w twoim wykonaniu? Czy, czy dalej patrzysz na góry, czy, czy bardziej patrzysz w tej chwili na rajdy?
Pewnie, że patrzę na góry. Góry, yy, nie wyobrażam sobie, że mógł nie pojechać gór. Yy, do gór generalnie robimy dwa samochody, dwie, dwa nadwozia. Yy, wszystkie te dwa samochody będą identyczne, tylko po prostu ten samochód do gór będzie złożony na takich rzeczach jak w Skodzie, czyli ósemka, dziewiątka, a ten samochód do rajdów będzie złożony na dziesiątce.
Mhm, czyli taka różnica, ale tego projektu nie porzucasz, ponieważ pytam o to, bo, bo w różnych wywiadach na przestrzeni, powiedziałbym, ostatnich lat raz przerzucasz się bardziej na góry, raz mówisz o wyższości rajdów nad górami, raz mówisz o tym, że, że, że w rajdach dobrze się nie dzieje, dlatego przechodzisz do gór. Powiedz, jak jest, jak jest w tym momencie? Czy, czy ten projekt tych, tych prototypów, czy on jak gdyby otwiera przed tobą nowe możliwości i pokazuje ci, że, że, że to jednak ma sens?
Dla mnie bardzo. W ubiegłym roku, kiedy pojechałem na rajd elmot swoją, można powiedzieć, starą dziewiątką, bo to jest samochód z dwa tysiące szóstego roku, no nie daje jakiejś tam, że tak powiem, możliwości się dalej rozwijania.
Mhm.
Dziesiątka była poza, jakby powiedzieć, moim... Nie, no nie było szans zbudowania topowej dziesiątki, takiej jak ma Zbyszek, takie jakbyśmy chcieli.
Tak jakbyś chciał. Mhm.
No i, no i to od razu ukróca, że tak powiem, jakieś wizje na fajne ściganie się, bo przede wszystkim samochód ma dawać frajdę, prawda? A wydaje mi się, że ta Fiesta będzie niesamowitym samochodem, jeżeli chodzi o frajdę, o fan i dla zawodnika, i, i dla kibiców, więc mi się wydaje, że to jest bardzo widowiskowy projekt.
Mhm. Słuchacze pytają, czy bierzecie pod uwagę budowę e, takich, takich samochodów również w innych nadwoziach, nie tylko Forda Fiesty.
Generalnie Ford Fiesta nam bardzo dużo tutaj uproszcza w porównaniu do Skody. Na pewno, jeżeli, jeżeli chodzi o mnie, to ja na pewno zostaję przy Fieście, bo bardzo mi się ten samochód podoba i zawsze chciałem mieć taki samochód i ja zostaję. Jest dużo, znaczy dużo, co najmniej dwóch klientów, którzy chcą w innych nadwoziach.
Mhm.
Jak się zdecydują, to będą mieli, że tak powiem, w każdym nadwoziu jesteśmy w stanie zbudować taki samochód, tylko to jest, że tak powiem, wszystko od nowa, prawda? Wszystkie przymiary dokładnie trzeba zrobić na ramę, do zbieżności przyrządy i tak dalej, że, że to wszystko się zaczyna od nowa, ale jest to realne, oczywiście, że tak.
Tak, kwestia czasu. Mhm. Jest to realne. Myślisz, że ile takich samochodów y, może się pojawić w tym roku w Polsce?
A czy, tak jak powiedziałeś, Paweł Dytko ma e, chyba największe doświadczenie e, w samochodach.
Mhm. Tak, już zbudował kilka Volkswagenów, prawda?
Zbudował kilka Volkswagenów, teraz ma e, Peugeota, więc myślę, że chciałem, żeby Paweł chociażby nawet sam wsiadł w taki samochód, bo na pewno by dużo zrobił dobrego.
Mhm.
Przede wszystkim pokazania tego samochodu od strony, że tym, tym samochodem da się szybko przemieszczać. No na pewno pan Oleksowicz, jak wiemy, buduje Subaru dwadzieścia dwa B.
Mhm.
Więc to już mamy drugi samochód, nasz trzeci. No i myślę, że tutaj nie za bardzo mogę e, mówić, czy jeszcze tutaj nadwozia stoją, bo to chyba jest jeszcze jakaś tajemnica. E, więc nie ukrywam, że myślę, że te cztery samochody by mogły się pojawić o tych, co ja wiem, prawda? A jeszcze jest przecież kupa innych firm, które na pewno gdzieś tam coś będą robić.
Dokładnie. No myślę, że niektórzy kierowcy czekają na, na, że tak powiem, pierwsze wyniki na prawdziwym rajdzie podczas pierwszej rundy Mistrzostw Polski. No i zobaczą, jakie są mocne strony, jakie są słabe strony tego, tego samochodu. A chyba dobrze by było dla tych osób, które te auta budują, żeby te samochody również później mogły punktować, prawda, w klasyfikacji generalnej, żebyście startując takim autem byli normalnie zakwalifikowani, za, sklasyfikowani, o tak, w każdym rajdzie.
Dokładnie. Na razie jesteśmy tylko klasyfikowani, że tak powiem, w klasie pro, jak wszyscy wiemy, ale myślę, że to jest kwestia czasu. Organizator też jakby no, dał teraz możliwa, możliwości zbudowania takiego samochodu i dopuszczenia go do rajdu, prawda? I myślę, że wszyscy będą, tak samo jak i kibice, zawodnicy, organizatorzy, P Z M O T, się cały czas temu wszystkiemu przyglądać i myślę, że to nie jest skreślony projekt, że takim samochodem nie będzie można wygrać rajdu chociażby.
No zobaczymy. Zobaczymy, jak, jak się sprawy potoczą, ale być może tego typu projekty sprawią, że rajdy po prostu będą tańsze, a, a, a jeżeli będą tańsze, to wtedy będziemy mogli, mam nadzieję, zobaczyć więcej zawodników w podobnych, zbliżonych samochodach.
Dokładnie, przede wszystkim chodzi tu o koszta. To nie jest prawda, że my, nie wiem, zawodnicy obrażamy się na rajdy czy na e, organizatorów i tak dalej. Po prostu w tym momencie, w tym wydaniu, w jakim się, że tak powiem, czołówka ścigała, no tak jak dla nas jest poza zasięgiem. My wiemy, jak to wszystko trzeba zrobić, ale no niestety trzeba pewne rzeczy kupić i wiemy, ile czołówka poświęca na testy i tak dalej, żeby to wszystko dogonić, bo sam samochód, jak wiemy, to nie wszystko, jeszcze jest pilot, kierowca, testy i tak dalej, prawda?
Mhm. Także mam nadzieję, że to wszystko zagra, tak żebyście mogli wystartować w rajdzie świdnickim. A jak, Mariuszu, oceniasz ogólnie sezon miniony, sezon dwa tysiące dwunasty, te starty, które, które wam się udało, w których tobie się udało wystartować, ale także rywalizację w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski?
Jeżeli chodzi o mnie, to, to można powiedzieć, że jestem zadowolony. Udało mi się wystartować w Elmocie, w dwóch rajdach drugoligowych, tutaj w Mazowieckim, w Barbórce Cieszyńskiej, w całym cyklu wyścigów górskich, Wieliczka, Barbórka.
Mhm.
Więc no, jeżeli chodzi na ilość startów, nie mogę narzekać i, i chciałbym jeszcze parę tych rajdów y, więcej pojechać i jestem bardzo zadowolony. Ubiegły rok był dla mnie, można powiedzieć, że w miarę, nie narzekam. Najważniejsze, że się rodzina powiększa, jest wspaniała córka, wspaniały syn, więc teraz już nikt mi nie będzie dokuczał, więc jest następca Stecu, więc mogę się już zająć motosportem.
Czyli można już, można już iść w tym kierunku. Oczywiście gratulujemy. No jak się rodzina powiększa, no to, to tato jest pewnie e, bardzo zadowolony, ale, ale czy nie trudniej jest ci wyjeżdżać na rajdy? Z takim, no, z takim, że tak powiem, uczuciem, że trzeba wracać do domu, że trzeba być w domu, prawda? Trzeba być w domu z rodziną.
Myślę, że mam na tyle wyrozumiałą żonę. Przed naszym poznaniem wiedziała, czym się zajmuję, więc tutaj jakby z tej strony nie mam problemów.
Mhm.
Mogę mieć jedynie problemów, problem z wyciągania prywatnych pieniążków na zawody, to może być wtedy awantura, ale tak generalnie nie, nie ma z tym problemu.
No ale z autem prototypowym będzie taniej, więc a po zakupy, na zakupy też się nie wybieraliście, więc też było, że tak powiem, łatwiej pod tym kątem.
Dokładnie tak.
Tak, także to oby, oby po prostu było taniej. A jeżeli mówimy o sezonie dwa tysiące dwunastym i rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski, jak ci się podobał ten rajd i całe, cała, całe mistrzostwa i rywalizacja w minionym sezonie?
Bardzo, jeżeli chodzi tutaj o chłopaków, to O czołówkę Mistrzostw Polski, czy to chodzi o generalkę, czy o klasę, no pozazdrościć, że wytrzymali cały sezon jeżdżąc tym tempem i, i wielkie gratulacje, bo naprawdę no, mamy się e, paru tych zawodników, mamy się kim pochwalić, więc widać, że wyjeżdżają za granicę, za granicą też sobie dają radę, więc myślę, że super. To jest, idzie w tym dobrym kierunku.
To idzie w dobrym kierunku. Mariuszu, czegoż możemy Ci życzyć na, na kilka miesięcy przed startem pierwszej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski?
No generalnie chyba największym moim marzeniem jest ta skrzynia, <laughs> żeby ją w końcu nabyć. E,
Polujesz, no to tu się na zakupy trzeba wybrać, prawda?
Tak, to trzeba się wy, wybrać.
A dużo tych pieniędzy trzeba wybrać, wydać na taką skrzynię?
No tutaj z tego co wiem, to około dziesięć tysięcy euro trzeba położyć na taką skrzynię, ale z drugiej strony tu wszyscy mówią, ci, którzy używają takich skrzyń, że są to skrzynie takie bezobsługowe i na początku jest drogo, ale później jest tanio, więc no jest to moim największym marzeniem.
Mhm.
Już mam wszystko praktycznie od tej Fiesty, brakuje mi tej skrzyni i już jest super.
Myślę, że jeszcze nikomu w radiu, ale tak po, poza radiem nie życzyłem chyba skrzyni. E, także <laughs> Mariuszu, życzę, życzę Ci tej skrzyni, skrzyni Kapsa, takiej dobrej skrzyni, mocnej skrzyni, żeby oczywiście ona była bezobsługowa e, i żeby ten rajd, w którym wystartujesz, czyli rajd swidnicki w Mistrzostwach Polski, żeby przejechać bezproblemowo i żeby być na mecie oczywiście.
Dokładnie, przede wszystkim fajnie się bawić, bawić się i samochodem i, i, i robić, że tak powiem, dobrą robotę dla motosportu, dla kibiców, żeby byli zadowoleni, wszyscy mieli ten jakby to był wielki show i, i o tym mi się marzy, po prostu mi się to marzy i mam nadzieję, że dzięki tej klasie no, na pewno te, ten jeden start grupą N na pewno będzie można pojechać samochodem Pro dwa rajdy w tych samych pieniążkach, więc to jest no, niesamowita rzecz, bo na pewno jeszcze to nie mówili, silnik taki samochodu Pro może być na kutych tłokach, może być na sprzęgle trzytarczowym, może mieć inną szperę mocniejszą, więc naprawdę to wszystko nam te koszta obniża eksploatacji tego samochodu i naprawdę to jest bardzo dużo pieniążków w skali, w skali tych paru rajdów.
Mhm. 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 To może dobrym pomysłem byłoby na przykład wypożyczenie takiego auta do startów. Czy myśleliście o tym?
Znaczy ja generalnie powiem szczerze, unikam pożyczania samochodów. Ja się do tego nie nadaję i nie lubię, jak ktoś siada w mój samochód, więc to bardziej jest zajęcie i Zbyszka i taty, więc oni niech pożyczają, ja, ja swoich zabawek nikomu nie będę pożyczał.
Mhm. A, a twoja żona na przykład jeździ samochodem rajdowym czasami? Wsiada do twojego auta?
Proszę?
Twoja żona czasami wsiada do twojego auta rajdowego?
Jeżeli tak jak teraz żeśmy mieli seryjną skrzynię w Lancerze, to tak, w zimie nie ma problemu, ale że tak powiem, nie, no jakoś tak nie czuję. Ona, że się bardzo z tym stresuje wszystkim i, i ją to wszystko, że tak powiem, troszkę przeraża, a ja też nie, nie próbuję na siłę nawet na prawą stronę siadać, bo No bo tak chyba będzie lepiej.
Dokładnie, to, to niech tak będzie. No to życzymy skrzyni jeszcze raz. E, Mariuszu, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Widzimy się, mam nadzieję, już niebawem. Przed pierwszą rundą Mistrzostw Polski, przed rajdem świdnickim, który zbliża się bardzo szybko i oby, oby to był ładny rajd i ładny rajd również w waszym wykonaniu.
Nie, na pewno rajd Elmot, to wiemy, to jest klasyk. Co roku mi się w nim udaje wystartować, więc mam nadzieję cicho, że i w tym roku się uda nam wystartować.
Chociaż daleko masz, prawda, od siebie. Taki odległy rajd dla ciebie.
Dokładnie, ale, ale to był też mój pierwszy rajd do Mistrzostw Polski, więc to jest taka jakby taka...
Mhm.
Coś mnie ciągnie zawsze do Elmotu, może kiedyś się uda powalczyć z chłopakami o wygranie tego rajdu, ale na razie chciałbym przede wszystkim wszystkie no, pojeździć, po prostu pojeździć.
Musisz być rozjeżdżony, oczywiście. Mariuszu, dziękuję ci bardzo. Życzymy dobrego weekendu i do usłyszenia.
No, dziękuję.